Jesteśmy na żywo. I pierwsze moje pytanie do Was, które ja w zasadzie do siebie zadaję sobie takie pytanie, czy powinienem występować na tym live streamie w szlafroku. I no niestety muszę, niestety muszę, ponieważ słyszycie mój głos, jaki jest, ale mimo wszystko zrobimy ten livestream i zastanowimy się, w którym kierunku mogą pójść niektóre monety, altcoiny, bitcoin. Udostępnię Wam teraz ekran i zaczynamy. Będziemy spekulować. To nie będzie przygotowany livestream jak zwykle. Ja nie chcę się do tych streamów mega super przygotowywać. Nie zależy mi na tym, żeby one były wyłuskane. Bardziej zależy mi na tym, żeby wykorzystać mój czas. I tak robię te aktualizacje sam dla siebie, i tak badam rynek, i tak czytam te newsy. Więc dlaczego w momencie, kiedy czytam te newsy, mam się, mam się tym nie dzielić z wami i pokazać wam, jak czytam te newsy, po prostu czytać je z wami. Wy w międzyczasie też możecie, możecie pisać oczywiście wiadomości, komentarze. Piszcie. Grzegorz pisze, że jest akurat w Szwecji, że wita serdecznie. Hubert też, cześć. Cześć wszystkim. Także słuchajcie, jedziemy. Ja będę analizować rynek, zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy znajdziemy jakąś ciekawą rzecz. Też przy okazji powiem wam, zrobiłem materiał na temat tej całej kryptoafery. Niebawem go opublikuję. Natomiast jedziemy już w kontekście newsów. Sandbox uruchamia i teraz się, się skupimy głównie na altcoinach, ponieważ wczoraj na livestreamie skupialiśmy się bardzo mocno na Bitcoinie. W ogóle by the way, od wczorajszego streama to był jednak idealny moment do, do zakupu wtedy Bitcoina, ponieważ wtedy, kiedy ten alert nam się uruchomił, to był dokładnie ten punkt na wczorajszym livestreamie, ten alert, który tworzyłem. Jeżeli z niego skorzystaliście, to oczywiście gratuluję. Jeżeli nie, to też nie ma się co martwić, po prostu wystarczy poczekać na znowu moment, w którym mamy przewagę statystyczną. Przewagę statystyczną, przewaga statystyczna jest po naszej stronie, a ona może być po naszej stronie w momencie, kiedy powstaje jakaś anomalia na rynku, która nie jest jeszcze wyceniona. Więc ja na taką anomalię od razu też ustawię alert dla siebie. Tylko co mi po alercie, jeżeli nie będę mógł od razu wykonać działania? Co mi po alercie, jeżeli nie będę od razu wiedział, co zrobić? Jeżeli od razu nie, nie, nie otworzę pozycji. Więc by the way, jak macie tutaj ten kod Q R po tej stronie na górze, to zerknijcie sobie na ten kod Q R. Jak chcecie odebrać bonus, tam jest kilkaset dolarów, nie wiem, czy to jest siedemset, czy pięćset już, czy może czy mniej, ale kilkaset dolarów bonusu, plus jeszcze macie dożywotnio dostęp e, V I P-owski taki dostęp z niższymi opłatami transakcyjnymi do giełdy, do giełdy, z którą współpracuję, to jest giełda W I X, więc możecie z niej korzystać. Też będziecie mieć bonusy później na MaxData, jak będziecie z tej giełdy korzystać. Wchodzimy do, do tego naszego Bitcoina jeszcze szybko, bo tutaj ustawiłem alert na metrykę presji zakupowej. Wczoraj nam ten alert właśnie wybił. Na co jeszcze ustawię alert? Na najbliższe dwadzieścia cztery godziny to na metrykę standardowo, ale też na metrykę topowych traderów, taki poziomy alert. Jak będziemy przebijać te poziomy, to dla mnie to są momenty na ewentualnej górze. Teraz zwróćcie uwagę, jest równowaga pomiędzy sprzedającymi, kupującymi z niewielką przewagą zleceń sprzedażowych, czyli parcie w dół albo parcie od dołu nawet do góry. Tutaj widzimy, to jest ten niewielki ruch wzrostowy Bitcoina i właśnie przez ten ruch wzrostowy Bitcoina pojawiają się na order booku te niewielkie ściany sprzedażowe, ponieważ dobijamy do tych zleceń sprzedażowych, ale to nie są tylko zlecenia sprzedażowe spotowe, bo to też są odpowiedniki likwidacji na giełdach typu futures. Odpowiedniki zaznaczam, ale w takich sytuacjach, kiedy dobija ścian, kiedy mamy tę presję sprzedażową większą w danym momencie, a mniejszą presję zakupową, to może być to dobry moment na lokalne, e, lokalne zebranie zysku, tąpnięcie ceny. Zresztą to tąpnięcie ceny dosłownie teraz powstało na naszych oczach w momencie, kiedy obserwowaliśmy tę ścianę sprzedażową niewielką. Zwróćcie uwagę, jak tutaj cena Bitcoina, nie, niewiele, to nie jest duży, duży spadek, a to jest tylko przykład, jak to można wykorzystać też na, na większych interwałach. Więc ustawiliśmy alerty na dwie metryki. Jeszcze ustawię alert na jedną metrykę, na metrykę P S P min, max. To są różne odmiany tej samej metryki, ale zawsze mieć dobrze takie powiadomienie. Oczywiście możemy je mieć zawsze uruchomione, możemy czekać na jakieś skrajne poziomy danych metryk, niezależnie od tego, co się dzieje. Natomiast ja ustawiam sobie takie jednorazowe powiadomienia, jednorazowe metryki pod konkretne ruchy cenowe, pod to, co widzę, że ostatnio grało. Widzę, że ostatnio grał ten poziom pierwszego grudnia, więc pod ten poziom też ustawiam właśnie alert na tę metrykę, na ewentualne podbicie, ponieważ przypomnę, że to, o czym mówiłem wczoraj, w dniu wczorajszym mówiłem o tym, że jest no, w moim mniemaniu prawdopodobieństwo na wzrosty do momentu obniżki stóp procentowych, a obniżka stóp procentowych Fedu ma być przecież za parę dni, za cztery dni, już dziesiątego grudnia, więc do tego czasu moim, w moim zdaniu rynek ma prawo pompować cenę Bitcoin. Moje predykcje to też nie są porady dla Was inwestycyjne, więc ją nie bierzcie mnie za słowo.
I lecimy teraz z newsami. Sandbox uruchamia Sand Z K S. I cóż tu mamy za news? Ocena cztery na, na dziesięć. Tutaj te oceny są już w skali od jednego do dziesięciu. Widzę, że tutaj mi się jeszcze wyświetla stówka, ale tutaj z tego, co się domyślam, już powinna być dziesiątka, czyli ocena cztery na dziesięć. I ta informacja pojawiła się niedawno, trzy godziny temu. Okej. Zauważcie jedna ciekawa rzecz. Duża presja zakupowa pojawiła się na Sandboxie i to jest sygnał na ewentualne wzrosty. Taka duża presja zakupowa. Czy w tym momencie opłaca się ryzykować i rozgrywać wzrosty właśnie te na Sand? Zastanówmy się zaraz. Zwróćcie uwagę, Sand do, do B T C jest na niskim poziomie, na cztery godzin, na czterogodzinówce oczywiście. Dodajmy tutaj metryki Max, P S P Max. Dodajmy też metrykę T L S A, T L S P i metrykę jeszcze funding rate na token Sand. Znajdźmy anomalię. Czy widzimy jakieś sensowne anomalie? Ponieważ mamy jeden news, przeczytajmy jeszcze ten news. Sandbox prezentuje zero x Sandchain Z K Sync. sto procent podaży w obiegu oraz bazową płynnością. No i teraz na czym to polega? Sandbox prezentuje ten zbudowany na Z K, Z K Sync Sand jest wykorzystywany jako token gazowy do zarządzania łańcuchem. Vesting tokenów Sand zakończył się dwunastego sierpnia. Podaż w obiegu wynosi obecnie efektywne sto procent. Płynność na Base. Nowa płynność Sand na Base w tym tygodniu jest powierzchowna i we wcześniej fazie, co sugeruje ograniczony wpływ na cenę. Ocena. Mieszane sygnały społeczności, stare informacje o płynności na Base, a nie, i płynność na Base to jest nowa informacja, ale łańcuch podaży to są stare informacje. Ocena mimo wszystko cztery na, cztery na dziesięć. Od czasu, kiedy ten news się pojawił, na chwilę obecną się pojawiły niewielkie wzrosty już na tym tokenie, ale w stosunku do Bitcoina też zyskał, tak jak widzimy.
Wejdźmy na godzinówkę. I co widzimy na godzinówce? To na godzinówce widzimy po pierwsze, że ten sand spadał. Ja pokażę Wam to teraz na... Usunę ten panel. Ok. Jak ten sand spadał, czyli token Sandbox, zeszliśmy do tych niskich poziomów i wtedy pojawiła się duża wyprzedaż tego tokena. To oczywiście widzimy po cenie, że się ta wyprzedaż pojawiła, ale to także widzimy po tym ruchu metryki B S P. Co się wtedy również zadziało? Pojawiła się duża panika na rynkach, to znaczy rynki zaczęły obstawiać spadki tego tokena, czyli to też była informacja, że dużo ludzi już się wyprzedało, plus jeszcze dużo presji sprzedażowej, czyli te ostatnie zlecenia sprzedażowe wyprzedane po spadkach. No i teraz jest spora presja zakupowa na ten token. Więc to jest ciekawe pod rozegranie ewentualnych wzrostów. Ale napiszcie, co wy na ten temat uważacie. Ale to jakoś rozegrać, żeby też tutaj nie, nie wyczekiwać, nie obserwować tylko, bo widzę, że ten ruch się zaczął pojawiać. Dodam jeszcze jedną metrykę do, do Sanda. To będzie metryka B S P min. Już jesteśmy bardzo nisko na metryce B S P max też. Ustawię taki prosty alert, może na metrykę B S P max jednak. Na trochę niższe poziomy. <laughs> Na troszkę niższe poziomy jeszcze. Tutaj będę starać się łapać ten token. Bo jednak dobra informacja teraz nam ewentualnie może sprzyjać. Fed. Informacja sprzed czterech godzin. Fed planuje kupować czterdzieści milionów, czterdzieści miliardów T-bills w dwa tysiące dwudziestym szóstym, co to oznacza ocena cztery na dziesięć. Twierdzenie, że Fed mógłby kupować sto miliardów dolarów miesięcznie w T-billach na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego to prognoza banku, a nieoficjalne ogłoszenie polityki. Już odwrócił się od reinwestowania od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego.
Buterin proponuje Ethereum Gas Futures na dwa tysiące dwudziesty piąty. Sprawdźmy ten news na E T H. Propozycja Vitalika postuluje wprowadzenie bezzaufaniowych on-chainowych kontraktów terminowych na gaz Ethereum, które pozwolą zabezpieczać base fee, umożliwią przedpłatę oraz poprawią sygnały cenowe. Potencjalne korzyści średnioterminowe ekosystemu E T H to jest hedging, ulepszenie U X dla DeFi, N F T. Jednak w krótkim niewielka zmiana w przepływie zleceń do momentu pojawienia się produktów. Brak konkret, brak konkretów. Dlatego ocena cztery na dziesięć. dwanaście godzin temu Grayscale składa S jeden, S U I T też, ten news się jakiś czas temu pojawił już. Sprawdźmy S U I. Tak mi się wydaje, że ten news już jakiś czas temu się pojawił. By the way, zerknijcie, jak ładnie stawki finansowania, to znaczy ładnie, nisko zeszły w momencie tego tąpnięcia drugiego grudnia na S U I. Tutaj widzimy te stawki finansowania, one z tych niskich, wyjątkowo niskich poziomów. To był moment, kiedy na S U I taki czas na odreagowanie był bardzo, bardzo dobry. Uwaga, trzydzieści cztery procent zyskało S U I w jeden dzień. Można było na tym zarobić. Oczywiście kosmiczne pieniądze. Tylko no, rzecz polega na tym, czy token wzrośnie dwa procent, pięć procent, dziesięć procent, czy trzydzieści procent, czy sześćdziesiąt procent. Bo jeżeli będziemy wyczekiwać nie wiadomo jakiego poziomu i nie realizować tego zysku, to pytanie, czy nie obejdziemy się w pewnym momencie smakiem. Tutaj było do zebrania trzydzieści cztery procent, ale zebranie tego profitu na takim poziomie jest prawdopodobnie bardzo dużym szczęściem albo dużymi umiejętnościami. Na samym takim T P ku automatycznym, to znaczy wcześniej ustawionym, to oczywiście jest ruletka, czy trafimy w szczyt, czy nie trafimy w szczyt, moim zdaniem. Ale jak tutaj obserwujemy, zerknijcie te metryki niektóre, które są na MaxData, co się z tymi metrykami w pewnych sytuacjach, w pewnych momentach dzieje, to przede wszystkim Taki moment na sprzedaż tych metryk, najbardziej klarowny, by the way, nie najlepszy, ale najbardziej klarowny był w tym punkcie. Zerknijcie, co się zadziało z metryką B S P, jak podskoczyły zlecenia sprzedażowe nagle i jak spadły wśród topowych traderów. To był moment po wzroście około dwudziestym. Też ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Pomimo tego, że później nastąpił jeszcze większy wzrost, aż trzydziestoprocentowy, ale dwadzieścia procent na tych metrykach, rozgrywając to sobie oczywiście, to byłoby najlogiczniejsze, co by można było wtedy ugrać. Tak patrząc na pierwszy rzut oka oczywiście. Na przyszłość dobrze jest to, to wiedzieć. No i też ustawmy powiadomienie na niższe poziomy metryki B S P. No i z takich najmocniejszych newsów z ostatnich dwudziestu czterech godzin to by było na tyle. Z tego, co widzę na chwilę obecną, wracam teraz na Bitcoina. Zauważcie, ja tutaj mam wyrysowaną taką linię trendu wzrostowego. Ja będę prawdopodobnie na tę linię trendu czekać. Wyczekuję w idealnym moim scenariuszu dobicia do tej linii trendu. Co nie znaczy, że dobijemy. Ja nie mówię, że tam dobijemy na sto procent. Mówię po prostu, że jeżeli tam dobijemy, to będzie dla mnie idealny scenariusz do rozgrywania, do otwierania pozycji wzrostowej na Bitcoinie longu. Mm, ale dodam jeszcze tutaj dodatkowo do Bitcoina te alerty, chociaż dodawałem je chwilę temu, więc mamy alert na B S P Max dodany, na L S A, jeszcze L S P, ale na L S P też dodajmy.
Może się nie, nie chce mi zapisać ten alert, ok. To na L S P nie. Na funding rates, na funding rates na Bitcoinie ładnie to wygląda właśnie teraz, bo są nisko, zauważcie. Ale tutaj mamy jeszcze te typowe funding rates skumulowane. Jest ich więcej, więcej danych. Więc tutaj niskie poziomy, poziomy zaznaczę jeszcze i tutaj alert. I co się dzieje teraz? Dlaczego się nie chcą dodawać u Juliana? No nie wiem. Dobrze. Słuchajcie, życie, mój głos jest fantastyczny. Dzisiaj muszę śpiewać w chórze, ale tego nie zrobię. Zrobiłem natomiast ten livestream dla was, dla siebie. I z tym was zostawiam w, te, w ten piękny sobotni wieczór. Życząc wam udanego wieczoru oczywiście, dobrych decyzji. I ja też samemu wyczekując takich momentów anomalii rynkowych, w których pewne, pewne metryki, pewne zdarzenia się pojawiają, pewne newsy, które jesteśmy w stanie uprzedzić przed innymi, przed rynkiem, rozegrać je, wycenić je, zanim jeszcze zrobi rynek. I po prostu na takiej wycenie, na takiej dynamice, na szybkości, na szybkim zefektywizowaniu rynku przed innymi zyskać, zarobić. Po to to robimy. Jeszcze raz, prawa strona na górze kod Q R, możecie skorzystać. Giełda W I X to jest giełda dwa tysiące osiemnastego roku, a dają bardzo fajne, nie tylko bonusy, bo i też rabaty na opłaty transakcyjne właśnie z tego kodu Q R. I życzę Wam udanego wieczoru, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.